Dzień dobry. Tym razem dzięki uprzejmości dyrekcji szczoteczki trafiły do dwóch domów dziecka w Jaworznie. I tutaj mała niespodzianka, ten film będzie troszeczkę dłuższy, ponieważ pani doktor, dentystka, która się zajmuje na co dzień dziećmi z tych domów dziecka, no po prostu zrobiła coś niesamowitego, fantastycznego, nie mogę inaczej tego określić, a mianowicie taki piękny wykład dała dzieciom, gdzie w bardzo prosty, przystępny sposób wyjaśniła, dlaczego warto myć zęby, kiedy, jak i z czym to się wiąże. Więc też to jest taki bonus dla Państwa, jeżeli będziecie chcieli posłuchać. Także za chwileczkę zapraszam na transmisję. Dodam tylko, że fundacja tak naprawdę nie promuje żadnej firmy konkretnej, tylko po prostu pewien rodzaj pomocy dzieciom w myciu zębów, a mianowicie szczotki na prąd. Ja powtarzam to przy każdym nagraniu, chcę to jeszcze raz podkreślić. Łucznik stał się naszym partnerem biznesowym, ponieważ jako jedyna firma zrezygnował ze swojej marży. W związku z tym możemy kupić więcej szczotek, a ponieważ środki nasze jako fundacji są w jakiś tam sposób ograniczone, to możemy dotrzeć dzięki temu do większej ilości dzieci. I jeżeli miałbym ja osobiście wybór, czy jednemu dziecku dać szczotkę na prąd, a drugiemu ręczną, czy dwóm dzieciom po szczotce na prąd, no to ten wybór dla mnie jest oczywisty i wybieram większą liczbę dzieci, które będą miały szczotkę na prąd. Także to tyle tytułem wstępu. Bardzo zapraszam na relację.
Część z Was, którzy do mnie już przychodzą, cały czas powtarzam na temat mycia tych zębów, jakie to jest ważne. Staram się Wam na to zwrócić uwagę, żebyście częściej, dokładniej te ząbki myli. Widzę już Was w większości, widzę już poprawę. Zaczynają te ząbki być coraz lepiej umyte, coraz dokładniej, coraz częściej. Oczywiście ta nasza próchnica, tak to nazywamy, czyli te robaki, te bakterie, które się znajdują w naszej buzi, one się nie pojawiają znikąd. Inni ludzie są dla nas dawcami. Dostajemy je albo na różnych możemy przedmiotach, albo w trakcie niemycia swoją na przykład szczoteczką, albo w trakcie, jak jesteśmy małymi dziećmi, wkładamy różne rzeczy do buzi. To w ten oto sposób dostajemy jak gdyby bakterie. Natomiast te bakterie, one mogą być. I nasz organizm ma taką cudowną możliwość produkowania śliny. Czy ktoś jest w stanie powiedzieć, czym jest ślina?
Próbujemy, nie ma złych odpowiedzi. No nie wstydźcie się, no przecież jest biologia. Tak?
To jest taka pianka z wodą.
Słucham? No bardzo dobrze, no to jest pianka z wodą, to jest nasza pianka z wodą, możemy to tak nazwać, tak? Ta nasza pianka z wodą ma, czyli ślina ma możliwość oczyszczenia naszych zębów. W momencie, kiedy mamy ślinianki w jamie ustnej, które produkują tą piankę, ona jest bogata w różne substancje, które są w stanie oczyścić nasze zęby. Czyli w trakcie dnia nasz organizm, jeżeli nie dostaje zbyt dużo słodkich pokarmów albo w ogóle pokarmów, jest w stanie sam się oczyścić. Natomiast w nocy, jeżeli nie umyjemy tych zębów wieczorem, to niestety ta ślina już przestaje tak działać. Jest jej zdecydowanie mniej, pierwsza sprawa. Druga, jest ona gorszej jakości, dlatego nie są te zęby oczyszczane. Stąd to mycie wieczorne po ostatnim posiłku, po ostatnim napoju, który zostanie spożyty, jest tak bardzo istotne, żeby wspomóc nasz organizm w ochronie tych ząbków naszych. Oprócz tego, że mamy bakterie, to te bakterie muszą coś jeść. I one bardzo lubią słodycze, ale lubią też taki związek, który jest sacharozą. To jest cukier, który się znajduje w innych substancjach, ale głównie słodycze są z tego zbudowane. I te bakterie po prostu, ten cukier jest dla nich pokarmem. I one układają się na naszych, jeżeli w momencie, kiedy mamy jakiś zalegający pokarm, tak, czyli na przykład w zależności od konsystencji. Jeżeli to jest na przykład, nie wiem, jakaś pianka, tak, pianka, takie pianki albo żelki, to one się bardziej, później na przykład jest trudniej je usunąć z powierzchni zębów, a dłużej mogą zostać na naszych zębach. Wtedy ten proces próchnicowy bardziej się rozwija, tak? Myjemy zęby. Jak możemy dbać o te nasze zęby, tak?
Nie.
Słucham.
Żeby z drugiej strony.
Aha, tak, z jednej i z drugiej strony myjemy ząbki, tak, dokładnie.
Z tyłu, z przodu trzeba myć. A nie, kukaj, a nie.
Język trzeba myć.
No bardzo dobrze, język też trzeba myć, dobrze.
Tutaj i tutaj
Wszędzie trzeba myć, tak, czyli od...
To jest lewa, to jest lewa.
Tak, z prawej, z lewej, z góry i na dole te ząbki.
I trzeba.
Od strony policzka, od języczka.
Ej, pani, a tu nie trzeba?
Proszę? Tu też trzeba, tu też trzeba.
A ślad ma co
<laughs> Czy ktoś ze starszej grupy jest w stanie nam powiedzieć, co oprócz mycia zębów możemy robić?
Tutaj
Płukać płynem.
Dokładnie, płukać płynem, ale to musimy pamiętać o tym, że to jest element wspomagający, tak?
Jeżeli ktoś się myje zębów, to się płuka.
Głównym, dokładnie, Jak gdyby elementem mycia, dbania o te zęby jest mycie zębów. Potem możemy jeszcze płukać. A oprócz tego, co jeszcze możemy zrobić?
Możemy czyścić nicią dentystyczną.
No bardzo dobrze, możemy jeszcze, czyli razem mamy wszystkie elementy, które możemy sami we własnym zakresie jak gdyby użyć wieczorem, prawda? Czy też rano. Kiedy myjemy zęby?
Po każdym posiłku.
Po każdym posiłku rano, rano, po południu i wieczorem.
Ja rano i wieczór.
Bardzo dobrze.
Rano i wieczór. Po południu.
Bardzo dobrze. I po południu.
Po południu. Zwaliłaś?
Powiedzcie mi, a czy wiecie, jakie są rodzaje szczoteczek?
Zielony.
To jest zielona, tak. Będziemy mieć też oczywiście inne kolory, w zależności jaki tam nam może się podobać, albo jaki jest dostępny.
Czerwona.
Proszę?
Czerwona.
Czerwona. A jaki mamy?
Różowa. Różowa, pomarańczowa, żółta, niebieska.
Tak, ale starsza grupa?
Oprócz kolorów.
A oprócz koloru.
Oral-B.
Proszę?
Oral-B.
To mamy firmę. A oprócz firm, jakie są rodzaje tych szczoteczek?
Co mamy z tymi włoskami takimi delikatnymi i twardymi? Coś w tym stylu?
O, na przykład możemy podzielić szczoteczki na miękkie, średnie i twarde. Dokładnie tak. Oczywiście, jeżeli mówimy o takiej zwykłej szczoteczce, tak zwanej manualnej, to tak, możemy ją podzielić na miękką, którą zazwyczaj mamy w przypadku stanów zapalnych dziąseł, do dziąseł ją używamy. I mamy też średnią, która jest do zębów. Oczywiście. Słucham.
Marysia ma taką dla dzieci, ale ona jest bardzo taka, ona nici zęby. I tak ma język, ale ona nici zęby. Proszę pani, bo
Trochę.
mój kolega ma elektryczną szczotkę.
Można naszą też A wy się boicie?
O właśnie, czyli wchodzimy do następnej grupy szczoteczek, tak? Określiliśmy twardość, tak, tych szczoteczek, kolory, ale też mamy, oprócz szczoteczki manualnej, mamy też szczoteczkę elektryczną. A oprócz szczoteczki elektrycznej, jakie jeszcze mamy?
Zwykła.
Jeszcze mamy szczoteczki soniczne.
Co to jest to?
No właśnie, to będą takie inne szczoteczki, które troszeczkę nam pomogą w tym myciu, bo już nie do końca tylko zdolność naszej rączki do wykonywania ruchów okrężnych w przypadku u dzieci młodszych, tak? Dzieci, myliśmy ząbki takimi ruchami okrężnymi, a u osób już starszych takimi ruchami wymiatającymi. Będzie to szczoteczka, która nie będzie trzeba takich ruchów wykonywać. Będzie trzeba tylko i wyłącznie dokładnie do tych ząbków, ząbek po ząbku dokładać tą szczoteczkę z każdej strony. Główka takiej szczoteczki będzie zdecydowanie mniejsza, dzięki czemu będzie o wiele łatwiej ją tą główką dojść do wszystkich przestrzeni. Czy mamy gdzieś jakąś szczoteczkę? No, mamy.
Dlatego dzisiejsze spotkanie to jest taka okazja, żebyście mogli otrzymać prezenty, które otrzymaliśmy, a te prezenty otrzymaliśmy od takiej fundacji, która nazywa się Smile Together i pan prezes i pracownicy tej fundacji po prostu przesłali tutaj dla Was takie nowoczesne, piękne szczoteczki, przede wszystkim bardzo funkcjonalne i jak myślę bardzo też atrakcyjne dla Was. I myślę sobie, że jak te szczoteczki już dostaniecie, kiedy je rozdamy, kiedy pani doktor powie wam wszystkim, jak prawidłowo myć te ząbki, jak długo myć, jak często myć i w jaki sposób, to wtedy nasze uśmiechy będą zdrowe, będą piękne, będą białe, błyszczące.
Moje chyba coś.
<laughs> Więc wszystkich na pewno też takie będą. Jeżeli pani doktor pozwoli, to zaczniemy rozdawać te szczoteczki. Tu będzie dla pani doktor pokazała.
Tak, jasne.
I wtedy jak rozdamy, wszyscy będą mogli te szczoteczki sobie rozpakować i pani doktor pokaże nam, w jaki sposób z tych szczoteczek korzystać. Dobrze? Prosimy panią Grażynkę. A, jeszcze wam chcę powiedzieć tak. Są różne rodzaje dla dzieci mniejszych, dla dzieci starszych, ale też przede wszystkim wszystkie szczoteczki są podpisane. Każdy ma szczoteczkę podpisaną, więc nie będzie takiej możliwości, żeby ktoś się, że tak powiem, gdzieś komuś zagubił albo ktoś niechcący użył czyjejś innej szczoteczki. I już będziemy tutaj. Kubuś. Gdzie jest Kubuś? Proszę uprzejmie.
Proszę, Kasjanku.
Dawid. Proszę, Dawidku.
A ja mam baterię.
Kawciu. No tak, bo to będą szczoteczki na baterię, to już nie będzie tak, że się ruszało samemu.
I będzie Kevin. Gdzie jest Kevin? Proszę.
No mało, mało, no.
Kacper, Kacper, gdzie jest Kacper?
Widzicie, jaka jest różnica w tych główkach?
Proszę.
One są mniejsze.
Można zmienić.
No można.
Możecie sobie powolutku rozpakowywać.
Ale uważajcie, bo to jest super, że macie następną główkę na zmianę.
Adam. Marysia. Posłuchamy teraz pani doktor, co my z tymi szczoteczkami teraz będziemy robić, żeby nasze zęby były piękne, zdrowe i czyste.
One są elektryczne teraz właśnie.
Marysiu, Nikolka, słuchamy.
O, to są takie drgania. To są szczoteczki soniczne. Teraz powiedzcie mi, ile powinno się myć takie zęby?
Ale
Ile czasu?
pół godziny, pół godziny.
Jak ktoś będzie mył pół godziny, będę bardzo szczęśliwa. Ale wystarczy te 2-3 minuty, żeby spędzić na takim dokładnym myciu zębów.
Gdzie zaczynamy? Jak zaczynacie myć na przykład ząbki?
Ja zawsze tutaj.
Aha, dobrze.
A ja od tej strony.
A tutaj. Bardzo dobrze. Każdy może myć w jakiej kolejności tylko sobie życzy. Ale ważne, żebyśmy nie zapominali o żadnym fragmencie zęba, tak? Czy to jest od strony gdzieś, od strony podniebienia, od strony języczka, żebyśmy nie zapominali o tym, że z każdej strony trzeba te ząbki umyć. Jeżeli chodzi o ilość pasty na takiej szczoteczce, to nie chodzi o ilość, że musi być dużo tej pasty. Tej pasty wystarczy, żeby było to ziarenko, tak malutko, ona się będzie pieniła, jeżeli troszeczkę dostanie wody. Ona będzie się pieniła i jesteśmy w stanie porządnie umyć ząbki, jeżeli będziemy 2-3 minuty na to poświęcać przy jednym myciu, czyli wieczorem te 2-3 minuty i rano również te 2-3 minuty. Miałam okazję spojrzeć na tą soniczną szczoteczkę dla starszych i zauważyłam, że macie tam 4 programy, prawda? Możecie sobie spojrzeć.
Wiem, patrzyłam.
Jeden jest do mycia, jeden jest wybielający, potem jest do dziąseł, tak? I jeszcze jeden jest chyba, tak? Masaż, dokładnie. Jeżeli są stany zapalne dziąseł, no to możemy na przykład masować dziąsła. To jest bardzo ciekawa, bardzo dobra funkcja. Wtedy sami zobaczycie, że ta szczoteczka, ona delikatniej pracuje. I możemy wtedy masować. Jeżeli komuś krwawią dziąsła, to jest bardzo dobra metoda na to, żeby te stany zapalne dziąseł zredukować. Mamy też tam program wybielania. Takiego, zobaczycie też, jeżeli będziecie, te szczoteczki mają taką możliwość. Ja osobiście sama zauważyłam, używając dla siebie szczoteczki, że te ząbki są czystsze. W jakiś sposób troszeczkę są, mnie się tak co najmniej wydaje. Mam nadzieję, że wy też będziecie mieć takie odczucia, że przy myciu tą szczoteczką soniczną przede wszystkim zobaczycie, że te zęby będą o wiele gładsze, o wiele łatwiej jest umyć porządnie te zęby. I przede wszystkim też może być zauważalny jakiś efekt, że te ząbki są troszeczkę jaśniejsze, tak? Macie różne programy, możecie z nich korzystać. Oczywiście, jeżeli przyjdziecie, będziecie chcieli zadać jakieś pytania, oczywiście zapraszam, pytajcie. Jeszcze jednak musimy też podkreślić, że szczoteczka soniczna jest łatwiejsza w umyciu tych ząbków. Dokładniej można nią umyć w krótszym czasie. Natomiast nie możecie zapominać o tym, że nitkowanie nadal jest nam potrzebne. Są duże szanse, że szczoteczka soniczna dokładniej umyje, ale może się okazać, że to nitkowanie, używanie płukanek nadal będzie nam potrzebne. Słucham.
Proszę pani, a ona dostała taką.
A no dostała tą drugą, no już dostała, to też jest taka sama, tylko jest troszeczkę większa już, nie?
Dobrze, a czy jesteśmy w stanie pokazać, tak? Czy ktoś jest w stanie pokazać, macie swoje szczoteczki, które rejony tych ząbków trzeba umyć?
A tak?
Ale nie możemy, możecie, już macie te swoje szczoteczki, to możecie na szczoteczce ktoś może pokazać. No.
Nie wolno ściągać, to nie jest zabawka.
Nie szorujemy szczoteczką. O, dokładamy, przesuwamy do przodu.
A taki jak jest kolor?
Mam zabrać? Nie, nie ma zabrania.
Nie gryziemy też szczoteczki. Szczoteczka nie jest do gryzienia, bo szybko się zużyje.
A tak jak się?
Chodzi o to, żeby... O, bardzo ładnie. Stop, powolutku. Liczymy do 15, przechodzimy dalej. No pięknie, bardzo ładnie. Super, pięknie.
Nie szorujemy szczoteczką zębatki,
I widzicie, jak tutaj ładnie, powolutku. To też o to chodzi, żeby nie szorować, nie gryźć tej szczoteczki, bo się bardzo szybko zużyje.
Za chwilę ci oddam.
I tak, myjemy ząbki od powierzchni tutaj wargowej, to się tak mówi, czyli to, co widzimy. Potem od strony policzka też myjemy te ząbki daleko. Potem tego ostatniego trzonowca u osób już, u młodzieży, od strony gardła, tam dochodzimy, bo tam często jest próchnica w tym miejscu, a potem przechodzimy od strony podniebienia, czyli od strony wewnętrznej, czy też językowej, nie zapominamy, tu też myjemy. Od strony języka, czyli od wewnątrz, też myjemy te ząbki. Tą szczoteczką będzie Państwu o wiele łatwiej umyć te zęby, bo jak widzicie, ma mniejszą główkę. Będzie łatwiej ją tam wprowadzić w te miejsce. No taką, taką małą.
Prezent, który otrzymaliście, jest bardzo fajny. Ja widzę, że sprawił Wam dużo radości, ale z drugiej strony jest też bardzo pożyteczny i myślę, że będziecie z niego korzystać bardzo, bardzo często i będziecie z niego korzystać, tak jak mówiła nasza pani doktor, za co jej bardzo serdecznie dziękuję. I może wtedy będzie się rzadziej z Wami spotykać, ale na pewno nie będzie z tego zadowolona, bo bardzo Was lubi, to już wiem. <laughs> Bardzo dziękujemy fundacji, bardzo dziękujemy pracownikom fundacji i w tym okresie przednoworocznym życzymy im, żeby mieli więcej okazji i sposobności i możliwości, żeby w następnym roku obdarowywać wiele, wiele placówek, wiele, wiele dzieci, za co im serdecznie dziękujemy i życzymy wszelkiej pomyślności.
Ksawier.
Możecie pomachać.
Dziękujemy.
Tak jak Państwo widzieli i słyszeli, te szczotki zasilane prądem robią różnicę i to nie tylko dlatego, że dokładniej myją, bo jeżeli mamy dorosłego człowieka, pacjenta i on jest w stanie poświęcić odpowiednią ilość czasu, to może i ręczną szczotką dobrze umyć sobie zęby. Kwestia jest inna. Dzieci nie gubią tych szczotek. Jest to dla nich frajda. Same chcą. To jest szansa żeby sprawić, że te dzieci jednak będą dbały o zęby i wtedy zapomnimy o próchnicy jako takiej. Jasne, że to jest duży plan. No jednocześnie, jeżeli będziemy się skupiać na małych rzeczach, to tylko te małe rzeczy osiągniemy. A uważam, że jeżeli się skupimy na tym, to rzeczywiście jesteśmy w stanie osiągnąć coś fajnego i coś dużego. I na zakończenie, jak zwykle poproszę, jeżeli Państwo lubicie pomagać, pomagacie raz w miesiącu, to najpierw poproszę o subskrypcję naszego kanału tu w tym miejscu. Im będzie nas więcej, tym będziemy mieli większe przełożenie. A jeżeli chcecie pomóc też finansowo dzieciakom, to tutaj po lewej stronie jest link do naszego profilu na Patronite, gdzie możecie to zrobić. Bardzo, bardzo dziękuję.